PCH24.pl przedstawia Mały Katechizm. Rozważania prowadzi ojciec Jan Strumiłowski. Odcinek 24. Trzy cnoty boskie. Część pierwsza.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Katechizm poucza nas o trzech cnotach boskich: wierze, nadziei i miłości. Istnieją więc trzy cnoty boskie. Co to znaczy, że są to cnoty boskie? To znaczy, że nie są one aktami jedynie ludzkiej natury, ale że zarówno przedmiotem, jak i podmiotem tych cnót jest sam Bóg i Jego nadprzyrodzone działanie, działanie łaski w człowieku. Cnoty boskie wiary, nadziei i miłości łączą i jednoczą nas z Bogiem, odnoszą się one bezpośrednio do Boga. Jeżeli spojrzymy na cnotę wiary, to jest to cnota, dzięki której poznajemy prawdziwego Boga i to w taki sposób go poznajemy, który nie jest dostępny dla naturalnego rozumu. Wiemy, że światłem naturalnego rozumu ze stworzonego świata możemy poznać, że Bóg jest i możemy poznać Jego zewnętrzne przymioty, jak na przykład wszechmoc. Natomiast nie możemy poznać Jego tajemnicy, Jego wewnętrznego życia. Tajemnica Trójcy Świętej jest niedostępna dla zwykłego tylko i wyłącznie ludzkiego rozumu. To znaczy ludzki rozum nie jest w stanie własnymi siłami odkryć tej tajemnicy. Cnoty teologiczne, wiara, ona jest w pewnym sensie udziałem w świetle rozumu boskiego. Czyli z jednej strony odnosi nas do rzeczy nadprzyrodzonych, do rzeczy boskich, ale z drugiej strony nie jest to tylko oświecenie naszego rozumu i akt naszego rozumu, który wierzy w to, co zostało objawione, ale jest zdolny ludzki rozum wierzyć w rzeczy nadprzyrodzone, ponieważ sam uczestniczy w życiu Bożym. Cnoty boskie są w nas zasiane i zapoczątkowują swoje istnienie wraz ze Chrztem Świętym i są pierwszym skutkiem działania łaski uświęcającej. Łaska uświęcająca, jak wiemy, jest udziałem w życiu Bożym, ale to nie znaczy, że w człowieku życie Boże istnieje jakby obok niego, że oprócz życia ludzkiego mamy jeszcze jakieś dodatkowe życie Boże, ale to znaczy, że my jako ludzie uczestniczymy w życiu Bożym. I tak przez wiarę, przez udział, można powiedzieć, w oświeceniu samego Boga, w rozumie samego Boga, ludzki rozum jest oświecany i przyjmuje prawdę nadprzyrodzoną Boga, prawdę o Bogu, która została objawiona w Jezusie Chrystusie i jest przekazywana przez Kościół Święty jako zasadę swojego istnienia. Cnota nadprzyrodzona nadziei natomiast sprawia, że trwamy w tej wierze, że trwamy w tym, co nam przekazuje Kościół i oświecani nadzieją na nagrodę życia wiecznego i nie załamujemy się nawet jeżeli nasza praktyka wiary przynosi nam jakieś trudności. Nadprzyrodzona cnota nadziei sprawia, że chrześcijanin jest w stanie opierać się wszelkim przeciwnościom, nawet prześladowaniom po to, żeby zachować swoją wiarę. I oczywiście to nie jest tylko ludzkie męstwo, które pozwala bronić przyjętej przez siebie koncepcji teologicznej, ale jest to znowu jakby udział, smakowanie już zadatku życia wiecznego, który jest w nas i którego bronimy jako czegoś najwyższego i najwyższej wartości w naszym życiu. Cnota nadprzyrodzona miłości natomiast jest cnotą miłowania Boga ponad wszystko i miłowania siebie i bliźnich ze względu na Boga. Bez tej cnoty człowiek nie jest w stanie kochać Boga, nie jest w stanie do Niego przylgnąć. I jeżeli my spojrzymy na te trzy cnoty jako coś, co jest wynikiem udziału w życiu Bożym, to zauważyć możemy różnego rodzaju błędy, które zwłaszcza jeżeli chodzi o cnotę wiary, rozpleniają się we współczesnej świadomości. Dzisiaj, jeżeli byśmy zapytali przeciętnego katolika, czym jest wiara, to właściwie rodzą się różne takie koncepcje. Chodzi tutaj oczywiście o takie koncepcje powszednie, które przyjmujemy czasami w sposób bezwiedny. Bardzo często wiarę dzisiaj utożsamia się z jakimś uczuciem religijnym, z jakimś poruszeniem serca. Często mówimy, że jeżeli ktoś jest rozpalony emocjami, to nazywamy go jako tego, który posiada żywą wiarę. Oczywiście jest to pokłosie pewnych ruchów pentekostalnych, które wnikają do Kościoła Świętego. Wiara żywa, wiara prawdziwa i wiara nadprzyrodzona, ona może znajdować swoje reperkusje we wszystkich sferach ludzkiego życia, a więc również w sferze emocjonalnej. Natomiast nasze emocje i nasze uczucia nie świadczą o tym, czy my mamy wiarę, czy nie. Bardzo często katolicy są zakłopotani, ponieważ kiedy się modlą, to nic nie czują i wydaje im się, że ich wiara słabnie. Niekoniecznie tak musi być, może być nawet wręcz przeciwnie, nasza wiara umacnia się, ponieważ wierzymy w Boga nie ze względu na nasze uczucia, albo nie ze względu tylko i wyłącznie na przeświadczenie rozumu, ale ze względu na samego Boga, a tym właśnie jest wiara nadprzyrodzona. Wiarą nadprzyrodzoną wierzymy ze względu na autorytet samego Boga, a nie ze względu na poruszenia naszej natury. Inna tendencja związana z wiarą, która wykoślawia jej prawdziwe znaczenie, jest tendencja zbytniego przeintelektualizowania wiary. To znaczy wierzę tylko w to, do czego jest zdolny mój umysł, aby to pojąć. Jeżeli coś dla mnie jest niezrozumiałe, albo mój rozum nie potrafi tego ogarnąć, to albo to jawi mi się jako coś sprzecznego z rozumem, no to odrzucam wtedy taką prawdę objawioną. Otóż wiara i prawdy wiary są czymś wyższym od rozumu. One nie są sprzeczne z rozumem, ale nasz rozum jest słabszy od wiary, bo wiara to jest To jest prawda samego Boga, to jest prawda absolutna, natomiast nasz rozum, chociaż może zbliżać się do prawdy, może poznawać prawdę, to jest ograniczony i może być tak, że ludzki rozum ze względu na swoją słabość przejawia jakąś trudność, jeżeli chodzi o zrozumienie, o absolutne i bezwzględne przyjęcie wiary. I w takim wypadku my powinniśmy wierzyć ze względu na autorytet samego Boga. Ten błąd przejawia się zwłaszcza w dążeniach do pewnego rodzaju transformacji doktryny wiary. Dzisiaj wiemy, że zwłaszcza w zachodniej Europie pojawiają się różne tendencje, które chciałyby wiarę dopasowywać do współczesnych nurtów kulturowych czy intelektualnych. I oczywiście takie podejście samo w sobie już wykazuje, że w naszej wierze za centrum i za fundament uznajemy nasz rozum, który potrafi również błądzić, natomiast nie wiarę, która powinna korygować i oświecać rozum. Wiara nie jest również tylko i wyłącznie aktem rozumu, to znaczy nie można nazwać człowiekiem w pełni wierzącym takiego, który przyjmuje rozumem jakieś prawdy wiary. Raczej moglibyśmy powiedzieć, że człowiek, który przyjmuje istnienie Boga, przyjmuje dogmaty, natomiast one nie mają odniesienia w jego życiu, jest człowiekiem, który przyjmuje pogląd religijny, pogląd, że Bóg jest w Trójcy Jedyny, pogląd, że Jezus Chrystus zmartwychwstał i że prawdziwie istniał. Natomiast wiara jest przylgnięciem egzystencjalnym, to znaczy, kiedy ja wierzę, to prawda wiary wynikająca z rzeczywistości samego Boga staje się dla mnie znacząca, a wręcz determinująca moje życie. Jeżeli wierzę, że Jezus Chrystus jest Panem, to rzeczywiście liczę się z Nim w moim życiu. Podobnie jest z nadzieją. Nadzieja to nie jest zwykłe spodziewanie się czegoś, co Bóg obiecał, ale to jest spodziewanie się, które jest zakorzenione tak głęboko w mojej naturze, że ono determinuje moje życie i więc posługując się cnotą nadprzyrodzoną nadziei, wolę ucierpieć i stracić jakieś dobro doczesne, niż stracić dobro wieczne. Cnota nadprzyrodzona miłości również nie jest tylko i wyłącznie jakimś afektem względem Boga, chociaż przedmiotem tej cnoty rzeczywiście jest Bóg w pierwszym rzędzie. Natomiast my wiemy i Kościół tak nas naucza, że my cnotę nadprzyrodzoną miłości tracimy poprzez grzech ciężki, grzech śmiertelny. Wydawałoby się, że człowiek, który popełnia grzech śmiertelny, dalej kocha Boga, bo jego emocje dalej pałają jakimś afektem względem Boga. Bardzo często taki człowiek jest skruszony i płacze z tego względu, że zgrzeszył. Niestety cnoty nadprzyrodzonej nie posiada, posiada tylko już ludzką cnotę miłości skierowaną ku Bogu, a Boga zna, ponieważ przez grzech nie tracimy wiary i nie tracimy nadziei, Ale tracimy miłość nadprzyrodzoną. Dlaczego ją tracimy? Miłość nadprzyrodzona jest zjednoczeniem woli z wolą Bożą. W momencie, prawda, kiedy ta miłość nadprzyrodzona w nas trwa, postępujemy tak, jak się Bogu podoba. Miłość nadprzyrodzona realizuje się przede wszystkim w zachowywaniu przykazań Bożych. Jeżeli człowiek aktem swojej woli łamie przykazania w sposób świadomy i dobrowolny, to znaczy zaciąga grzech śmiertelny, ponieważ grzeszy w materii ciężkiej, w materii istotnej, to rzeczywiście sprzeciwia się swoją wolą woli Bożej, a więc traci miłość nadprzyrodzoną. Jedność woli Bożej i woli ludzkiej zostaje zerwana. I aby przywrócić miłość nadprzyrodzoną w duszy, należy dokonać aktu sakramentalnego pokuty. Widzimy więc, że cnoty nadprzyrodzone, one mają jakiś pierwiastek, początek, element, który jest zakorzeniony w samym Bogu, że jest to życie Boże udzielone w człowieku. Oczywiście nie jest to życie, które jest w duszy ludzkiej obok natury ludzkiej, ale tą naturę dotyka i ją uzdalnia do tego, aby ta natura ludzka swoimi aktami kierowała się ku Bogu. I dlatego, mając łaskę uświęcającą, nasz rozum jest oświecony w ten sposób, że lgnie do Boga, jest na Niego ukierunkowany i całe nasze życie kierowane ludzkim rozumem oświeconym wiarą jest ukierunkowane na Boga i na Jego przykazania. Nadzieja nadprzyrodzona jest udziałem, można powiedzieć, ludzkiej władzy pamięci w życiu Bożym, a więc pamięć rozumiana na sposób duchowy, a nie tylko psychologiczny, jest w posiadaniu, jakby można nawet powiedzieć, substancji Bożej, zadatku życia wiecznego. I ten zadatek znowu determinuje nasze życie w taki sposób, że dla wiary jesteśmy w stanie znosić utrapienia, jesteśmy w stanie dla niej walczyć, aby osiągnąć pełnię życia wiecznego. Miłość nadprzyrodzona jest cnotą, która z jednej strony uzdalnia nasze władze i woli, i nasze afekty, naszą sferę afektywną do tego, że ona lgnie do Boga, kocha Boga, oddaje Mu siebie, ale nade wszystko ona owocuje tym, że w naszym życiu postępujemy zgodnie z Bogiem, ponieważ kochamy Go i chcemy się Jemu podobać.